Hej, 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 witam Was w drugiej części naszych krzyżówek. Dzisiaj mamy cztery, pięć, sześć. Zostawiłam sześć znaków. Nie będę Wam przedłużać, kochani, po prostu tych krzyżówek, żebyście mogli w spokoju sobie obejrzeć, tak. No i co? W pierwszej krzyżówce nie mamy nic, teraz numer czwarty w ogóle lecimy. Tu mamy smog, tu mamy w trzeciej emu, tak więc bierzemy się za drapanko i zobaczymy, co mamy. T, X. Tu mamy sektor T X. Szukamy etiuda. Nie mamy dalej T. W dwójce mamy tkacz, trucizna. To by było na tyle. No i w trzeciej mamy stopa. O, co ja robię? Tlen. I vox mamy X, czyli X się jednak do czegoś przydał. Kolejne dwie to F i Y. I to co? Szukam. Tu mamy w słówku elf. F, Y. Y mamy Alpy. Nie widzę. Tutaj teraz powstaje nam słówko figa. Tu mamy Y Londyn. I nie widzę. No i w ostatnim Y mamy kocyk. Mamy ryki. Ale F w ogóle nie widzę. Dobra, dwie ostatnie to M i K. Mogliśmy mieć sektor, ale nie mamy. Tak więc tak N mamy tu w N R, Luka mamy K. Tu mamy kajdanki, borowik. Tutaj nam powstaje oka, ale to niestety pierwsze. No i tu orka. Teraz tutaj, tu mam jeszcze N niezdrapane. Tu, ale to nam nic nie daje. Niestety, kochani. No i tutaj sprawdzamy w drugiej. Tu mamy tkacz.
Tu mamy okruch. Tu mamy wilk. Tu mamy Londyn. Co ja, co ja tu? Zakole. Hmm. No i w ostatniej tu mamy K. Tu, tu mamy N. Tu mamy K. Nic nam to nie daje. Tu jest K. Tu nam powstaje drugie słówko Newa. Więc kochani, czwórka przegrana. Mamy T, J. No, cztery pustaki. Nie widzi mi się to, kochani. Nie widzi. Bierzemy się za piąteczkę. Cztery zdrapki przegrane. No, coś chyba jest nie tak. Coś chyba jest bardzo nie tak z tymi krzyżówkami. No, tutaj w piąteczce niestety utworzyło nam się tylko w trzeciej oko i nic więcej, tak więc drapiemy. M, B. M mamy w bonusie. M, B. Tu mamy B, ale M mamy moc. M, B. Dobra. B mamy tu, kobra. No i to by było na tyle. No i w trzeciej M mamy tu i B mamy tu. Hm. Kolejne dwie to G, U. U mamy w bonusie. Brakuje L i C. G, U. Szukamy. Powstaje nam słówko tag. Tu mamy fotograf, tu mamy kura, tu mamy gong, G, U, tu mamy UNESCO, tu, tu mamy G w Remigiuszu i tu mamy U w Remigiuszu. No i w ostatniej tu mamy stiuk, mamy U, nuta mamy U, gips mamy G, Turyngia mamy U, Ustka mamy U i G mamy w Jadwidze.
Tu jest o niezdrapane. O, ok. No i dwie ostatnie to P W, czyli moje inicjały. W mamy Sosnowiec. P mamy w paraboli. P W, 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 W. Nie ma. Dalej tu mamy Akwinion, mamy W. Pisaki mamy P. Nic. Tutaj mamy Polska Poczta. Tu mamy Wiadwidze, mamy gips. No i co, kochani? Piątka pusta. E, O, U. No, kurczę blade. No i została nam ostatnia krzyżówka na dzisiaj. Jest to krzyżówka z numerem sześć. Tutaj powstało w trzeciej M U i nic więcej. Tak więc drapiemy C, J. C mamy w bonusie, C, J. Mamy gradacja. Wacik mamy C. No i to by było na tyle. Tu mamy ciasto. Nadajnik mamy J. No i w trzeciej mamy finezja J. Rancho mamy C. Hmm. Y K. Szukamy. Y mamy mysz. Wacik mamy K. Eryk mamy i Y, i K. Skryba mamy Y. Rysy mamy Y. Fryz. Fajka mamy K. Nadajnik mamy K. A tu jeszcze i Helsinki mamy K. Dobra. Teraz tutaj mamy kra. Szyja mamy Y. Stok mamy K. I tu mamy odbiornik mamy K. Hmm. I fizyka mamy K. No kochani, nie widzi mi się to dobrze. I o, dwie ostatnie. Szukamy Bari, biegun, los. Powstaje nam słówko wacik i Emil.
Dolina. Mamy O. Notariusz. T nie było, mogło być trzecie słowo. Dobra, szukamy tutaj. Mamy ciasto. Tu mamy oko. Powstaje nam boka, nie zdrapaliśmy. Coś ślepemu po oczach. I o, tu symetria mamy I. Ofelia mamy I. Helsinki mamy I. Indie mamy I. Anoda mamy O. No i nadajnik mamy I. Ale nie było D. No i w ostatnim tu mamy pielucha mamy I. Odbiornik mamy O. Wdowa mamy O. Gong mamy O. Tu rancho mamy O. Powstaje nam Noe, czyli Emu i Noe. Tu mamy jeszcze w Finezji I. No i nic niestety się nie ułożyło, kochani. O, U. Tak więc, kochani, dzisiaj cztery, pięć, sześć puste. jeden, dwa, trzy również. No, mam nadzieję, że kolejne zdrapki coś przyniosą. Dziękuję Wam ślicznie i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Pa, pa!